Proszę Państwa, w tej chwili mamy przewidziany czas na konferencję dla mediów sądeckich. Otwieram tą konferencję. Proszę dziennikarzy o zadawanie pytań.
Tak więc ja mam pytanie tutaj do pana Wojciecha. Bardzo mnie to interesuje. W jakim wieku u pana się pojawiły te no, ciągoty, tak to nazwijmy, stricte prawicowe tutaj i w ogóle w tym kierunku?
Ja byłem w tej szczęśliwej, ja jestem rocznik 71, więc byłem w tej szczęśliwej sytuacji, a nie wyglądam, wszyscy mi mówią. Ciągle chyba. Więc ja byłem w tej szczęśliwej sytuacji, że przez długi czas dla mnie to był prosty wybór, bo była komuna i nie komuna, a właściwie jest wtedy Solidarność najogólniej rzecz biorąc. No więc wiadomo było, że komuna jest zła, a Solidarność jest dobra. I to starczało mniej więcej tam dla nastolatka aż tam do 89 roku, ponieważ ja długo śpiewałem w chórze katedralnym w Tarnowie, więc jak już zaczęto wypuszczać za granicę łatwiej, w 85 roku zobaczyłem zgniły Zachód w postaci Republiki Federalnej Niemiec. Wtedy ja miałem dopiero 14 lat, ale jakby 14-latek już dostrzegał wyraźną różnicę i między RFN i NRD, no i między tym, co jest w Polsce, więc jakby to wystarczyło, żeby jakby sklasyfikować sobie gdzieś w głowie ten ustrój, który już dogorywał i jakby wielka mistyfikacja była przygotowana w postaci okrągłego stołu. No a ponieważ zaraz potem poszedłem na studia, więc tak naprawdę dopiero gdzieś na studiach, wcześniej może jeszcze się zetknąłem z Najwyższym Czasem, to tygodnik związany, to nie jest nasz organ, ani nie jesteśmy tam, nie mamy w redakcji, że tak powiem, swoich pracowników jako UPR, natomiast no, ideowo przez długie lata był to tytuł należący do pana Janusza Korwin-Mikke, więc siłą rzeczy wtedy to był no, niemalże organ UPR-u. I jakby pamiętam nawet pierwsze zetknięcie na przystanku autobusowym. Dawniej kioski były tak zakratowane taką siatką, że można było czytać, jak był zamknięty. Czekając w nocy na jakiś autobus, był tak na tyle wystawiony, że mogłem przeczytać jak najwyższy czas bluźni panu Tadeuszowi Mazowieckiemu, co mnie wtedy bardzo oburzyło, bo wtedy pan Tadeusz Mazowiecki był przedstawiany mniej więcej w roli świętego i dla nastoletniego, no już wtedy prawie tam 20 pewnie człowieka, który gdzieś tam spotykał się z jakąś inną myślą, a nie miał dostępu do niej, bo wtedy nie było internetu skądinąd, więc to było najpierw takie zdziwienie czy też oburzenie, a później już zaraz były studia i tam pamiętam plakaty w którymś pokoju takie UPR za 5 12 i kolegów, którzy mi To jest, zawsze był błąd UPR-u, bo oni rozpoczynali tłumaczenie od tego, że mi mówili, że jestem głupi i później próbowali mi tłumaczyć. To nie zachęca do dalszej nauki, bo... Ale jak człowiek... Miałem to szczęście, że z fizyki w szkole średniej miałem profesora, który generalnie miał o nas takie zdanie, że wszyscy jesteśmy durniami, więc dla mnie to nie było takie przerażające, raczej dopingowało do tego, żeby się czegoś nauczyć. I co? No i zacząłem czytać. Jakby trudno się z faktami dyskutuje i prawda ma tą siłę, że tak przemawia dość mocno, więc jak się te fakty jakoś tam z rzeczywistością zestawiało, to człowiek zrozumiał, że błądzi. Oczywiście wtedy jest jeszcze ten kolejny etap, to zresztą chyba ksiądz mówił nawet dzisiaj w krótkim słowie, że to przyjmowanie prawdy jest takie trudne. Zawsze jest ten etap jeszcze, żeby jakby przyznać się i zaakceptować to, tak, że no to teraz ja jestem też z wami. Stawiałem jakiś tam opór, no ale myślę, że tam po jakiejś tam lekturze, nie wiem ile to trwało, no, ale studia są jakby były szansą, bo tam byli tacy działacze, wtedy pana Żółtka gdzieś tam pewnie już widziałem, chociaż to wtedy inne władze, ale już na Łobzowską biegaliśmy po plakaty, żeby kleić. I co? Dla mnie przez długi czas w UPR-ze był problem z karą śmierci, ponieważ jakoś taki byłem przekonany, że to bardzo złe i w ogóle, że straszna kara i tak dalej. Ja byłem za dożywociem. Szczerze mówiąc, nie przekonają mnie może żadne takie argumenty dotyczące sprawiedliwości tej kary i tak dalej, co raczej taka konstatacja prosta, że bardziej związana z odpowiedzialnością. To znaczy, jeżeli założymy, że morderca jest poczytalny i ma świadomość, ogólną świadomość, no to mając wiedzę, że za morderstwo z premedytacją jest kara śmierci, sam sobie wybiera możliwość kary, bo to oczywiście sąd decyduje. I tyle, więc jakby trudno mieć pretensje, no skoro on sam zdecydował. Więc to była taka ostatnia bariera, którą gdzieś w końcu jakoś sam sobie przetłumaczyłem chyba bardziej i tyle. Także to nie jest łatwe, bo bardzo my nie jesteśmy w każdych wiadomościach telewizyjnych, tak? Trudno jest usłyszeć coś o UPR-ze. Teraz młodzi ludzie mają internet, więc mają szczęście, bo mogą sobie czytać, wyszukiwać, oglądać i sami robić jakieś informacje. No wtedy to właściwie była tylko gazeta i ulotki. I to tak się odbyło.
Ja mam pytanie do pana Stanisława Michalkiewicza. Co spowodowało, że związał pan się ze środowiskiem Radio Maryja i te cotygodniowe felietony?
Przypadek. Przypadek, mam nadzieję, że szczęśliwy. Otóż ja jeszcze przed referendum akcesyjnym w sprawie Anschlussu jeździłem dużo po Polsce, ostrzegając przed poparciem traktatu akcesyjnego, zanim załatwimy z Niemcami, zanim Polska załatwi z Niemcami, wyjaśni z Niemcami wszystkie remanenty wojenne, bo jeżeli nie zrobimy tego, to czekają nas bardzo nieprzyjemne niespodzianki i teraz już one się rysują, jakie to ich kontury ogólne się rysują. Nie trzeba było jakiejś przenikliwości, żeby to przewidzieć, więc nie... No i widocznie jakieś sygnały o tych moich wystąpieniach dotarły do Torunia, do redakcji Radia Maryja. Z tego co wiem, to szepnął za mną słowo, żeby mnie zaprosić do programu profesor Jerzy Robert Nowak i redakcja mnie zaprosiła do programu poświęconemu roszczeniom, zagranicznym roszczeniom majątkowym wobec Polski. Ja akurat się tymi rzeczami zajmowałem, więc byłem dosyć dobrze przygotowany do tego programu. No i program się udał w telewizji, jeszcze nawet w telewizji Trwam wtedy nie było, tylko samo radio, w rozmowach niedokończonych było bardzo dużo telefonów. No i ten sposób prowadzenia tej rozmowy jakoś tak się słuchaczom tam spodobał. I potem jeszcze chyba dwa razy byłem zapraszany do Radia Maryja. No i wreszcie za trzecim razem chyba ojciec Jacek, który w tej chwili jest w Rzymie, on zresztą z Nowego Sącza jest, zaproponował mi stały felieton. No więc ja się zgodziłem i tak się to zaczęło. Powiem tak, że za pierwszym razem, jak zostałem to pierwsze zaproszenie do audycji z rozmowy niedokończone, wiedziałem, znaczy taka fama głosiła, że Radio Maryja to tam ojciec Rydzyk wszystkich sztorcuje, że ma mówić każdy tak jak u Ireny Dziedzic, że ma nauczyć się na pamięć i potem recytować tylko. No i ja jadąc do Torunia zastanawiałem się, co ja zrobię, jak mi tu powiedzą, panie Michalkiewicz, pan wie, tu jest Radio Maryja, my tak mówimy, tak nie mówimy. No to co ja mam wtedy zrobić, jak ja mam się zareagować na to? No i szczerze mówiąc nie wiedziałem, nic nie wymyśliłem mądrego.
I przyjechałem tam do radia, ponieważ miałem zostać na noc, no to dostałem klucz do pokoju gościnnego, żebym tam się roztasował i potem przyszedł na kolację. No myślę sobie, to przy kolacji mi tam powiedzą, wiecie, rozumiecie, tutaj tego. No i przy kolacji siedzą wszyscy ci ojcowie redaktorzy, ojciec Rydzyk, gawędzimy sobie o sprawach nader światowych, nikt mnie nie sztorcuje, więc byłem trochę zaniepokojony tym i zdziwiony, ale myślę sobie, tu dużo ludzi jest, to pewnie tak, nie ma takiego obyczaju, ale jak będziemy szli do studia, już będziemy sami, no to wtedy mi ten ojciec, redaktor dyżurny powie, panie Michalkiewicz, tu wiecie, rozumiecie i tak dalej. No i idziemy do studia, ale nic mi nie mówi. Ojciec redaktor, ojciec Jacek właśnie nic mi nie mówi. On poszedł do reżyserki, ja do studia.